Kostka edukacyjna pastelowa z serii Malowany Las. Możemy się zapoznać z kształtami, cyferkami, zwierzętami i wieloma innymi fajnymi rzeczami. Jest przeplatanka, a na środku tej ściany można znaleźć lustro. Można się nauczyć odczytywania godziny. Kto zgadnie, która godzina? Ta kostka, tak jak wszystkie inne z tej serii, jest pomalowana bezpieczną farbą. O, i jest moje ulubione liczydło. Fajna jest ta mała kostka. Można z nią spędzić naprawdę wiele czasu i super się bawić.